Drodzy siostry i bracia, uczestnicy dzisiejszej uroczystości, przedstawiciele władz samorządowych, drodzy rodzice, nauczyciele i uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego. Gromadzimy się dziś, aby dziękować Panu Bogu za dar waszej szkoły, która świętuje jubileusz trzystu lat swojego istnienia. Ponadto gromadzimy się, aby wspominać, wspominać miniony czas, a przede wszystkim minione pokolenia nauczycieli i uczniów. Wreszcie gromadzimy się także i po to, aby prosić o Boże błogosławieństwo dla tych, którzy w waszej szkole obecnie uczą się i pracują. Moi drodzy, szkoła to przestrzeń wspólnoty młodzieży i pedagogów, wychowawców i nauczycieli, uczniów i rodziców. Jest to miejsce, w którym się uczy, wychowuje, kształtuje umysły, wrażliwość estetyczną, religijną i moralną. Dodajmy, że w tej przestrzeni pogłębia się także relacje z Bogiem, który jest źródłem wszelkiej mądrości i piękna. Rodowód waszej szkoły sięga osiemnastego wieku, kiedy to biskup Konstanty Felicjan Szaniawski specjalnym dekretem wydanym w Krakowie czwartego czerwca tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku i potwierdzonym bullą In Apostolicae Dignitatis Solio erygował seminarium duchowne i szkołę w Kielcach pod wezwaniem świętego Stanisława Męczennika. Utworzenie szkoły okazało się niezwykle ważne z kulturotwórczego punktu widzenia. Wydarzenie to zadecydowało o rozwoju naszego miasta. Szkoła w pierwszym ćwierćwieczu dziewiętnastego wieku stała się placówką rządową. Przeżywając różne koleje losu, dotrwała do dnia dzisiejszego, a jej progi opuściło wielu wybitnych wychowanków, którzy przyczynili się do rozwoju polskiej nauki, kultury, gospodarki. Mówią o tym kroniki szkolne i statystyki.
Dziś, gdy przeżywamy tak ważny jubileusz, chciałbym, byśmy nieco zatrzymali się i zastanowili nad istotą szkoły, nad jej posłannictwem, które przecież jest niezmienne od lat i od wieków. Przywołajmy najpierw w naszej refleksji przykład Chrystusa Nauczyciela i szkoły, szkoły, jaka wokół Jego osoby się ukształtowała, szkoły Jego uczniów. Przecież Jezus był nauczycielem i to dobrym nauczycielem. Upewnia nas o tym pewien młody człowiek, który podszedł do Niego, jak słyszeliśmy, i zapytał: nauczycielu dobry, co mam czynić? Bo dobry nauczyciel nie tylko uczy dodawać i odejmować, nie tylko przekazuje suchą wiedzę o świecie, ale uczy rozumieć. Uczy szukać sensu i celu życia i pokazuje drogi wiodące do tego celu. Chrystus, nauczyciel, niewiele pisał. Prawie wcale nie używał tablicy do pisania. Tylko jeden raz, gdy przyprowadzono do niego nieszczęśliwą kobietę, coś pisał na piasku. Potem powiedział do niej: idź i nie grzesz więcej, ja ciebie nie potępiam. Jedyną tablicą w szkole Chrystusa była tablica przymierza, na której Bóg wyrył swoje przykazania. Tablica przymierza zawiera wszystko, co dotyczy życia Boga i człowieka. Ani jedna jota, ani jedna literka na tej tablicy nie została przez Jezusa ani skreślona, ani zmieniona, ale wszystkie one zostały potwierdzone i wypełnione. Wprawdzie Jezus nie uczył matematyki, ale uczył, jak mnożyć talenty i tego, że człowiek nie powinien zakopywać otrzymanych talentów, nawet jeśli ma ich mało. Rachuby Chrystusowe były dziwne. Dla Niego liczba jeden paradoksalnie znaczyła więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć, gdy dla odnalezienia jednej zagubionej owieczki pozostawił dziewięćdziesiąt dziewięć innych i poszedł szukać tej jednej. Na tej podstawie jest zawarta nauka, czy w tym przykładzie Chrystusowym jest zawarta nauka mówiąca o tym, jak wiele czasu i cierpliwości wymaga uczeń, aby go najpierw odnaleźć, zauważyć i dać mu później szansę rozwoju.
Pan Jezus, nauczyciel, nie uczył też geografii ani biologii, ale uczył zachwytu nad pięknem przyrody, otaczającego świata, gdy mówił: przypatrzcie się ptakom, przypatrzcie się liliom polnym, jakie są piękne. Uczył pokory wobec świata i zachwytu wobec dzieła stworzenia i Stwórcy. Był nauczycielem otwierającym serce i oczy na piękno. Wielki to nauczyciel, który potrafi zaszczepić w swoim uczniu, w swoich uczniach pasję poznawania tego, co go otacza. Chrystus nauczyciel uczył również swoich uczniów zdolności rozpoznawania znaków czasu. Uczył mądrego rozumienia i odczytywania historii. Jeszcze dzisiaj tak wielu ludzi nie posiadło tej ważnej życiowej umiejętności. Wreszcie Jezus nauczyciel <clears throat> nie był politykiem ani politologiem, ale uwrażliwiał swoich uczniów na to, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają odczuć swą władzę. I dodawał zawsze: nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. Chrystus uczył mało popularnej dzisiaj umiejętności służenia sobie nawzajem. Jak ważna to nauka dzisiaj, gdy ludzie często, jak się to mówi, po trupach dążą do swoich celów. Wiemy, że szkoła nie jest wyłącznie miejscem zdobywania wiedzy o świecie, ale jest miejscem, <clears throat> w którym zawiązują się przyjaźnie, czasami głębokie i na całe życie. Taką szkołą była szkoła Chrystusa. Jezus żył w wielkiej przyjaźni ze swoimi uczniami. Musiała to być przyjaźń bardzo zażyła, bo prawie wszyscy uczniowie oddali za Chrystusa i za Jego nauczanie, oddali swoje życie. On mówił: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Codzienna praca nauczyciela w szkole, ta praca nauczyciela naprawdę oddanego, to poświęcanie własnego życia dla wychowania młodego człowieka. To w pewnym sensie oddawanie życia za powierzonych młodych ludzi. Dlatego też nie ma większej nagrody dla nauczyciela niż uczeń, <clears throat> który jest gotów wiele dać za Usłyszane z ust nauczyciela wartości, treści. Nie ma większej nagrody dla nauczyciela niż uczeń, który całe swoje życie wspomina mądrość, dobroć i jednoznaczną, wyraźną osobowość swojego wychowawcy, nauczyciela. Bo ten nigdy nie wyparł się ani nie zmienił wcześniej głoszonych prawd. Może właśnie dlatego święty Jan Paweł drugi, wspominając swoich nauczycieli i szkoły, które ukończył, uniwersytety, gdzie był studentem, pisał: Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała, dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. Papież miał na myśli najpierw miłość Boga, która w ciągu całego jego życia objawa, objawiała mu się na różne sposoby, w mądrości i wiedzy jego profesorów, w życzliwości starych wychowawców, aż do prostoty pań sprzątaczek szkolnych i woźnych. Bo w szkole nie ma osób nieważnych. W szkole wszyscy są ważni. Od pani czy pana dyrektora, przez grono nauczycieli, panią sekretarkę, do pana woźnego, który otwiera i zamyka szkołę. Moi drodzy, <clears throat> kiedy myślimy o szkole i nauczycielach, to zawsze myślimy o tym, jak ważną funkcję spełniał, spełniali i jak wiele im zawdzięczamy. Wtedy wyobrażamy sobie osoby, które zaraz po rodzicach zostali powołani, aby swym wychowankom pomóc stawać się ludźmi. Owszem, nikt nie zastąpi młodemu człowiekowi matki i ojca, ale też nic nie zastąpi dobrej szkoły i oddanego nauczyciela. Kończąc, pragnę życzyć dyrekcji, całemu gronu nauczycielskiemu, wszystkim pracownikom szkoły, którzy dzień w dzień poświęcają swoje siły wychowaniu młodego pokolenia, by Chrystus, dobry nauczyciel, dodawał im sił. Młodzieży życzę otwarcia się na dary Ducha Świętego, by mogli stawać by mogli stawać się sobą według Bożego zamysłu. Tym, którzy przed laty albo zupełnie niedawno ukończyli Liceum Ogólnokształcące w Kielcach imienia Stefana Żeromskiego, życzę, by z dumą wspominali swoją alma mater i cieszyli się zawartymi w niej przyjaźniami. Amen.